Niezadowolenie, bo tylko możemy na sesji wyrazić, bo jest wszyscy rządzący naszym miastem. Te swoje bóle. Spółka miejska podlega panu. Ludzie chodzą do prezesa spółdzielni, ten odsyła nas do prezesa Łuby i do pana, bo tak naprawdę to państwo odpowiadacie za stan rzeczy ciepłowni. Przez tyle lat rządów pana, bodajże szesnastu lat, i prezesa Łuby nie przeprowadzono żadnej poważnej modernizacji. Były tylko huczne zapowiedzi, tak jak w dwa tysiące trzynastym roku pozys-, pozyskaliśmy dotację pięciu milionów i miała być opalana biomasą, tak zwaną z, z rębkami. Podpisano umowę z, wykonaw-, z wykonawcą, z nadleśnictwami i my nie wiemy, co się stało, bo nagle wszystko ucichło i tak jest do dziś. Ciepłownia w Łomży, która poszła tą drogą, nie funduje takich podwyżek ludziom, jak u nas. Jak u nas. I żebyśmy byli konsekwentni, że co żeśmy postanowili, to już, już nas by tutaj nie było. Bo nie byłoby takich podwyżek. My mamy najwyższe podwyżki za ciepło, za, za, ogrzew-, za wodę. I my chcemy wiedzieć, gdzie się podziały nasze dotacje otrzymane od państwa, bo takowe żeście na pewno otrzymali. P U K to powinien przynosić zyski, mają stacje paliw, pobierają opłaty targowe za śmieci. Myśmy jako mieszkańcy spodziewaliśmy się podwyżek, ale nie tak, nie tak wysokich. Nie tak wysokich. Panie burmistrzu, ja jeszcze mam taki, taki tam przykład. Jedna gospodyni mająca takie same, e, takie, taką samą sytuację finansową ma dwa tysiące i druga ma dwa tysiące. Jedna się rządzi tak, że, że jeszcze jej zostanie, a druga w połowie miesiąca już nie ma na życie. To tak samo jest u nas z, to, e, z tym pukiem. Nie, nie zdaje egzaminu prezes, zatrudnił pan młodego prezesa, bardzo dobrze, do młodych należy przyszłość. Dajmy mu wolno, wolną rękę. Prezes Żakalski, jak zaczynał modernizację w ciepłowni to w Łomży, to też był młodym człowiekiem, ale dano mu jakieś zaufanie. Tyle lat, tylko my mamy podwyżki. Co my robimy z ciepłownią? Komin był przekręc-, pochylał się ku upadkowi, to go obcięli, no i, i to jest modernizacja ciepłowni, no.
Mamy też prośbę do radnych. Nie fundujcie nam podwyżek za wszystko w jednym czasie, bo ludzie mają po dwa tysiące emerytury, niektórzy nie, nawet nie mają. W mojej klatce na dziesięć rodzin jest dwie pełne rodziny emerytów, a są wdowy, które ja na przykład na swoim przykładzie powiem. Ja miałam y, czynsz trzysta siedemdziesiąt złotych, a w styczniu muszę zapłacić ponad siedemset złotych. Co ta biedna wdowa, jak ona ma tysiąc osiemset złotych, z czego ona będzie żyła? Ubóstwo, ubóstwo grozi naszym mieszkańcom, panie, panie burmistrzu. Tutaj mamy przewodniczący z kierownikiem w, w puku. Mamy całą władzę tutaj. Co wy zrobili, co, co wy, po, nie wiem jak, nie wiem do czego to dojdzie. Szkoda, szkoda, że nie ma prezesa Łuby, bo, bo ja mam pytanie skierowane do niego.
Ale mamy tutaj zastępcę, także
Zastępca to dopiero zaczął i, i on może...
nie mógł przybyć, bo ma spotkania.
No to dobrze, no to kto, kto odpowiada za awarię kotła ciepłowniczego?
Słucham?
Kto odpowiada za awarię kotła ciepłowniczego? Kto odpowiada?
Odpowiemy Państwu.
My, my chcemy, już pan, pan jako pracownik ciepłowni to...
Nie, przepraszam bardzo, nie jestem pracownikiem ciepłowni, jestem pracownikiem wodociągów i kanalizacji.
W, dobrze, które, to jest wszystko jedno, to jest spółka, to jest jedno, jedno. I pan niech tutaj nie błaznuje, bo pan wie.
Nie, nie wiem.
Bo pan wie, nie wie pan.
Nie zajmuję się, nie, nie wybiegam poza swoje kompetencje i swój dział.
Nikt nic nie wie, tak? Nikt nic nie wie i najlepiej tak jest powiedzieć.
Także nie, dziękuję. Dobrze, proszę Państwa, są jeszcze jakieś pytania, bo wchodzimy w dywagacje jakieś tam. Proszę bardzo. Czy można prosić mikrofon, byśmy wszyscy słyszeli, tak to... Nie, nie, naprawdę słabo słychać, tam z tyłu nie będę słyszeć. Tak się tylko wydaje, że ta sala jest, ale to jest sala nie akustyczna. Nie słyszę. Już momencik.
Wdową od dwudziestu trzech lat. Sama, sama prowadzę gospodarstwo domowe.
Prosimy bliżej.
Moja emerytura to tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt trzy złote, najniższa.
Od trzydziestu pięciu lat płaciłam systematycznie. Remonty, nie remonty, składki i te wszystko do spółdzielni systematycznie. Wkładu dokonałam ponad sto tysięcy, wtedy kiedy trzeba było y, wpłacić trzydzieści sześć tysięcy, a ja wpłaciłam sto. Prosiłam o wyjaśnienie spółdzielni, dlaczego powinnam chyba mieć zwrócone albo przeliczone na czynsz. Odpowiedziano mi jak zwykle, że oni są w porządku. To wszystko nasza wina. Te winy, wszystkie grzechy spółdzielni przelewane są na mieszkańców. Proszę Państwa, powiem jeszcze o radnych, bo radni sobie przed wyborami przychodzą, zbierają głosy, y, proszą o poparcie. Jeśli chodzi o poparcie, no to ja powiem, jakie ja mam poparcie od radnych. Radni głosują za prezesem, za spółdzielnią, a spółdzielnia mnie krzywdzi, bo ja mieszkam od trzech lat w zagrzybiałym mieszkaniu, zielony jest sufit na czwartym piętrze, pod dachem. Proszę pana, na telefon do prezesa, żeby odśnieżali dach, powiedział, że to jest, że nie ma obowiązku odśnieżania dachu, więc ja chyba powinnam wejść, bo mieszkam na górze i mnie to leci tam i zacieka. Po trzydziestu pięciu latach zostało dopiero zdjęte naczynie zbiorcze z dachu, w którym się zbierała trzydzieści pięć lat, więc tam była i rdza już, pod wpływem warunków i, i deszczu i, i innych, i to skapywało, gdzieś tam to kropla drąży skałę, więc gdzieś tam podchodziło. Miałam kilkakrotnie, y, proszę Państwa, y, stwierdzane przecieki, zresztą kapało z sufitu, miskę podstawiałam. Nie wierzyli mi. Jeszcze, jeszcze były wiceprezes mówił, że to jest nieprawda, ale przyszedł i zobaczył i dopiero uwierzył. Bo z wiarą to jest tak, że Jezus chodził, nauczał, czynił cuda, a i tak go zabili. Więc bez wiary człowiek nie ma sensu. Życie nie ma sensu. A że mówię prawdę i mam to po ojcu bohaterze, więc walczę o prawdę, ale prezes walczy z prawdą. I to jest ta różnica między nami. I co? Mści się na mnie, bo ja zabieram na forum głos, bo mam odwagę mówić w oczy, mimo że ponoszę konsekwencje, bo tak trzeba. I proszę Państwa, przychodzi do mnie tylko Jabłoński, wzywam komisję do domu, żeby stwierdziła, żeby ten grzyb usunąć, bo to śmierdziało, a pleśnia wszechobecna była na ramach okiennych. Ja w tej pleśni mieszkam trzy lata i dalej jest to miejsce, które ja wycieram ciągle, żeby nie wdychać tej pleśni. Przychodził tylko Jabłoński. Stwierdzał sam, bez komisji, oczywiście, i chodziło o to, że bez komisji, żeby nie mieć świadków, więc stwierdzał, że wszystko okej jest. Nie, zdjęcia robił, ale tego grzyba tam zielonego na suficie to nie ukazał na zdjęciach.
I w, zaci- i w zaciszu gabinetu sobie ukartowali przeciw mnie taki, powiem w cudzysłowie, cyrograf, bo ludzie, którzy gromadzą się przy władzy i wszystko zrobią dla własnej korzyści, żeby, żeby mu podpisać ten cyrograf. Więc wezwał sobie, nie przyszli, nie stwierdzili, wezwał sobie doktora do spraw budownictwa. Pan doktor podpisał ten cyrograf, ale nie był u mnie, nie zrobił wizji lokalnej, nie. A w tych dokumentach, które przedstawiał prezes i, to, i Jabłoński, nie było wzmianki o grzybie, więc podpisał. I co? Słuchajcie Państwo, zapłacił z naszych pieniędzy dwa tysiące prawie czterysta z moich, z pani, z państwa, za temu doktorowi zapłacił. Po co płacić? Przecież za te pieniądze usunąłby mnie tego grzyba. Ale nie, to chodziło o zemstę. Kim jest ten człowiek? Jak można? Nie współpracuje absolutnie, tylko tak wszystkie grzechy spycha. Moja wina, że nie potrafię użytkować mieszkania, moja wina, że, że pęknięty jest sufit i leciało, moja wina, że grzyb, moja po prostu, bo ja jestem ciemna masa i, i właściwie to nic nie potrafię. To jest tak. Nie jestem ciemna masa. Jeśli chodzi o pracę radnych, proszę Państwa, właśnie radni chodzą i zbierają podpisy i proszą o poparcie. Co potem się dzieje? Pan radny głosuje. Pan radny głosuje, powiem, może jak, jak będzie trzeba, to nazwisko powiem. Na razie może się...
Proszę o nazwisk nie podawania, mamy RODO.
Może, dobra, ale radny, no to proszę pana, jest y, właśnie, jest w, w Radzie Nadzorczej jest senior i junior radny.
Nie ma.
I co? I też głosował za prezesem, ale głosował, bo słuchajcie, to jest farsa. Zorganizował prezes walne zgromadzenie w ostatni nieszpor. Przyszła garstka ludzi i głosowała za nim, garstka, dziewięćdziesiąt osób, wszystkiego. Celowo to zrobił. Za kogo on nas ma? Kim on jest, że na... robi z nas idiotów? Nie dam się. Ja mam odwagę walczyć o swoje i nie ustanę w tym, bo mam rację. Zemścił się na mnie, zwołując dyrektora, tego doktora, jakby to tytuł naukowy miał coś wspólnego z uczciwością i z mądrością. Przecież taki w Olsztynie sobie y, doktor to zbudował bombę i chciał, chciał wysadzić Sejm. Więc tak to, co się ma do doktorów, to nie ma nic wspólnego tytuł nau nau naukowy z, z prawdomównością. Więc podpisał ten cyrograf ślepo na, na przekazie prezesa i, i, i pre, prezesa i Jabłońskiego. A jakie Jabłoński dostał tutaj nagrodę, To wszyscy widzieliśmy, jak była pełna sala. Wszyscy huczeli po prostu. Ten człowiek to jest szkodnik. I ten człowiek nie skrzywdził, ale za przyzwoleniem prezesa. Mało tego. Radny, po prostu prezes zatrudnił radnego żonę, ten, tego, który, który, który go popiera, do spółdzielni. Ta sama kobieta, gdy zaniosłam pismo, wyszła przed, yy, na schody i nie chciała mnie wpuścić, bez maski, ja byłam zabezpieczona maską, ta pani nie, więc ja powiedziałam, że chcę złożyć pismo, niech pani wrzuci do skrzynki. Ja mówię, że ja muszę mieć potwierdzenie, bo ja chcę mieć dokument. No to z wielką łaską, z takim, z takim bez empatii, ze złością przyniosła mi to pismo podpisane. Tych pism to ja mam, proszę Państwa, cały skoroszyt. Bo od początku, kiedy mieszkam, zapowietrzają się grzejniki i do tej pory. Niby tam węgle coś robili, ale te grzejniki się zapowietrzają. Jak ja nie odpowietrzę, to mimo że mam zimno, jak one grzeją, na maksa muszę grzać. Mam teraz jeszcze niedopłaty prawie czterysta złotych. Ludzie w mojej klatce, proszę Państwa, mają po półtora, dwa tysiące oszczędności. Ja bólę z tej nędznej... Co ta pani? No ta pani zatrudniona jest. I ta pani nawet odmówiła mi mandatu, jak przyszła tutaj głosować. Powiedziała, że nie ma mandatów już. A dla, ma, a dla tych, co yy, reprezentowali, były mandaty. Dla tych, którzy obecnie... Bo jeden pan był, był tutaj taki w komisji, co nic nie rozumiał i nic nie wiedział. To tak jak, jak yy, w komedii Barei, nie? Bo on tak samo zrobił. Nic nie rozumiał, jak ja mu tłumaczyłam pięć razy, że zabrakło mandatów dla ludzi fizycznie obecnych na sali. A dla tych upełnomocnionych oczywiście były. Więc ja odmówiłam jej tego mandatu, ale że nalegałam, to wreszcie mi ze złością go wręczyła. Wiele osób nie dostało. A tych pełnomocników to było tylu, że dwa razy tyle. No. Panie burmistrzu, czy pan reprezentował na tym walnym zgromadzeniu naród, lud, czy prezesa, czy grupę trzymającą władzę? Proszę, panie burmistrzu, grupę trzymającą władzę pan był, bo na moją szkodę ja pana kiedyś do pana dzwoniłam i mówiłam, niech pan mi pomoże z tym grzybem, bo ja po prostu umrę w tym domu zagrzybionym. Pan powiedział, że nie ma nic do powiedzenia. Natomiast podczas, po, na, natomiast podczas właśnie yy, walnego burmistrz reprezentował prezesa spółdzielni i strasznie wszystko usprawiedliwiał. Tu pan taki rozemocjonowany tłumaczył, był w sądzie ze spółdzielnią, sporną sprawę ma, taki weterynarz. No.
Ale nie, to wszystko zostało obalone, no bo przecież pan, yy, no, włodarz ma ostatnie słowo do powiedzenia. Więc ja tak to odczułam. Chciałam wtedy spytać, kogo pan reprezentuje? Czy, czy naród, czy wyborców, czy grupę trzymającą władzę? I ta grupa trzymająca władzę w zaciszu, w zaciszu gabinetu sporządziła ten cyrograf, podpisała, nie, nie przyszła do mnie komisja, oczywiście, bo gdyby przyszła komisja, to by Jabłoński nie mógł napisać, a on pisał co chciał, z zamkniętym, zamkniętą buzią, z żelazną twarzą i nie zapoznawał mnie z tymi dokumentami, tylko podpisał i poszedł. Teraz jest podobnie, kiedy proszę spółdzielni o jakieś, o jakieś e, protokoły, bo przychodzili do mnie z, z, z Rady Nadzorczej, czy pan jest przewodniczący, przepraszam, Rady Nadzorczej?
Nie.
Ale podobny, to chyba brat. No. To, to właśnie do pana się kiedyś zwracałam, pan powiedział, że przekaże bratu. No to pan, no to pan, to tak jakbym słyszała słowa prezesa, tak? Rada Nadzorcza znowu działa, to samo. A pracownik spółdzielni, mistrz, proszę, protokół z przeglądu, nie mam tego, on ma zakazane. Mało tego, zwróciłam się do pana z Rady Nadzorczej, byłego radnego. Proszę państwa, prezes mu powiedział, że go do sądu poda, straszy, zastrasza ludzi i wiem, że zastrasza, bo mnie też zastrasza. On, mu, on mnie wytyka, że ja na forum zabieram głos i mogę spotkać się z konsekwencjami. Proszę bardzo, proszę bardzo, te konsekwencje. Ja mówię prosto w oczy, bo, bo, bo taka jest prawda, bo prawdę trzeba mówić w oczy, a nie w zaciszu gabinetu. Jestem skrzywdzona, tyle lat płaciłam. Za remonty płaci się prawie dziewięćdziesiąt złotych co miesiąc. Słuchajcie państwo, nie, be, nie płacę od pewnego czasu, bo tego remontu mi nie, nie wykonano, wręcz narażono mnie na utratę zdrowia. W Grzybu to, w Grzybie mieszkanie to jest, to jest po prostu żadnego standardu nie ma. To jest szkodliwe dla zdrowia. Ale on igra z moim zdrowiem. On po prostu się śmieje cynicznie. Rozumiecie? Cynicznie się śmieje, jak ja mówię o swoim ojcu, który też walczył za niego. Był, yy, pokazywałam kiedyś dokumenty panu burmistrzowi, był w Stalagu, w obozie jenieckim. On się śmieje z tego. Więc co? Nie stać go na takie sfałszowanie dokumentów? Słuchajcie, po co ten doktor za dwa tysiące czterysta? Czy pytał kogoś z członków spółdzielni, prezes, żeby z naszych pieniędzy opłacił sobie doktora? Czy wyraziliście pan, państwo zgodę? No, proszę bardzo. To jest prywata, proszę pana. To jest prywata, panie burmistrzu. Mógłby pan pomóc biednej wdowie, a nie po prostu bezradnie, że ja nie mam nic do spółdzielni. Więc oni mogą zabić człowieka, mścić się, a pan będzie... Radni. Panie radny.
Niech pan sprawuje swoją władzę tak jak radny, nie zatrudniając żonę, prezes panu, i pan za nim głosuje, oczywiście. Co to jest? Samowolka, co to jest? To jest nabijanie nas w butelkę wyborców. Kogo reprezentujecie? Wyborców czy grupę trzymającą władzę? Oczywiście, że tak.
Tą drugą.
I tak, i tak mówi mi, i tak mi mówi prezes. My tu z Radą Nadzorczą sobie usiedliśmy i tutaj wszystko upisaliśmy, bo Rada Nadzorcza. Jaka była Rada Nadzorcza? Przecież ten człowiek przewodniczący Rady Nadzorczej, pan z urzędu, z Urzędu Miasta, to powiedział, że przyjdzie do mnie, jak się pandemia skończy. Jak ja pisałam, ten grzyb był na suficie i ta wilgoć, i kap, kapało. Dopiero usunął, proszę państwa, teraz po trzydziestu pięciu latach to naczynie zbiorcze, gdzie właśnie zaciekała ta woda. Dopiero teraz, ale ile ja musiałam prosić, co to łaska jest, co to jest, to jest folwark prywatny, no tak z tego wynika. Jeżeli pracownik wychodzi i odmawia mi niezabezpieczony maską, że nie wpuści mnie, tak samo Jabłoński kiedyś wyskoczył. Drzwi były otwarte, on się pyta, jak ja tu weszłam. Bez maski, ja w masce i on, nie, proszę wyjść, proszę wyjść. Prywatny folwark, no niestety, no. Co państwo w państwie? Czy ktoś, czy ktoś ma siłę zatrzymać to nieuczciwe, jakby... Boże, brak słów. Jeśli chodzi o... Właśnie, o to, o to niewyrażenie zgody. Prosiłam prezesa, słuchajcie państwo, przegnic, przegnika, powiem, przepraszam za takie słowo. Bo niektórzy urzędnicy się gromadzą wokół, to są pochlebcy, którzy gromadzą się wokół władzy, mając na uwadze swoje korzyści. Oczywiście, że tak. Popierać władzę, nie biedną wdową. Zwracam się do włodarza miasta, też nie poprze, bo on mówi, że on nie ma nic do spółdzielni. Proszę pana, no. No właśnie, no to jako prywatna to nie może pan poprzeć? No nie. Państwa, to jest spółdzielnie, to jest państwo w państwie, to są mafie.
Dobrze.
I tak, i tak potwierdził pre, yy, premier. Premier powiedział, proszę pani, to są mafie, my walczymy z nimi i będziemy walczyć. Dlatego będę walczyć o swoje prawa. Jestem sama, nie jestem tchórzem. Tchórzem to jest prezes, bo nie mając argumentów podpisuje cyrograf na biedną wdową. Za tysiąc dwieście złotych ja mam sobie usuwać. A, jeszcze pan milicjant widział, pan policjant, może milicjant bardziej by pasowało. Przyszedł i widział właśnie ten grzyb zielony i powiedział mi, tak jakbym słyszała prezesa, że ja powinnam to zrobić, tamto zrobić, żadnej notatki nie zostawił. To jest grupa trzymająca władzę, to jest mafia.
Dobrze, podziękowaliśmy pani.
Dziękuję.
Dziękujemy.
dwudziestoprocentową podwyżkę. Tak? Rok szybko minie. W jakim stanie jest ciepłownia?
Odpowiem, odpowiem, pani pytała.
Momencik, już.
W jakim stanie jest ciepłownia?
Jak mnie dacie odpowiedzieć,
I
Te, na,
to odpowiem, jak nie, to nie będę odpowiadał.
czy...
No to dacie mi odpowiedzieć.
na te pytania, które były zadane, na pewno
Jeśli to jeszcze nie ma prezesa U B, to ja mam takie pytanie, kto odpowiada za tę awarię kotła i czy naprawa została wyliczona w taryfę?
Pani za... Ja to wszystko zanotowałem, pani już pytała, naprawdę te pytania, ja na te pytania, ja mam, ja
pytania są.
Tylko, panie burmistrzu, tylko, tylko my czekamy na odpowiedzi, a nie na pisanie telenoweli.
mam taką prośbę do państwa. E, proszę panią, odpowiem bardzo precyzyjnie, bo ja te pytania, na te pytania już na sesji Rady Miasta e, odpowiadałem, mnie dwóch radnych je opozycyjnych zadawało i mimo, że ja bym prosił państwa, żebyście zawsze uprzedzali nas, to ja bym przygotował ceny, bo ja się z panią absolutnie nie zgadzam, że mamy najwyższe ceny, bo nie, bo nie mamy tych najwyższych cen. Powoli, powoli, szanowni państwo, bardzo proszę, ja nie przeszkadzałem, państwo dosyć długo wypowiadaliście, za, e, i zadawaliście pytania, więc pozwólcie, że ja odpowiem teraz, dobrze? Ja wysłuchałem i pani Zofii, i pani, e, i pozwólcie, że teraz ja odpowiem na te pytania. Więc tak, po pierwsze, e, wrócę zaraz do, do, do cen, do ciepłowni, powiem państwu wszystko, to co się dzieje. Chcę tylko powiedzieć pani Zofii, pani nie pamięta, jak pani pomagałem przez kilka lat, prawda, i, i, i dopracowała pani do emerytury, tak? To o tym pani zapomniała. Poza tym e, ja trzymam władzę dotąd, szanowni państwo, dopóki państwo mnie wybiorą. Jak państwo w wyborach mnie nie wybierzecie, to ja tej władzy nie będę trzymał, bo przyjdzie inny burmistrz i będzie ją trzymał i to jest normalna kolej rzeczy, tak? Ale ja pani Zofio nie przeszkadzałem pani. A, przepraszam, pani Mario, pani Mario. Tak, Mario, dobrze. Pani Mario, nie przeszkadzałem pani, więc bardzo bym prosił, żeby pani mi też nie przeszkadzała. Ja wiem, ja wiem, że pani cierpi, ale no cóż, czasami takie jest życie. Natomiast, szanowni państwo, jeżeli chodzi o ceny, tak, to te ceny rzeczywiście dzisiaj, dzisiaj są w Łomży, w Piszu troszeczkę niższe niż u nas.
To ludzi cierpią. W Białym, w Białymstoku są ludzie nie dostali podwyżek.
Szanowni Państwo, tak, szanowni Państwo, Białystok, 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 jeżeli, no, jeżeli będziemy tak dyskutować,
W Białymstoku nie dostali, a u nas już w grudniu.
Proszę Państwa, prosimy o ciszę.
to ja, ja, ja bym się wypowiedział, a Państwo potem mi zadacie pytania, bo ja będę teraz szarpał tą wypowiedź i odpowiadał. Ja Pani zaraz odpowiem, dlaczego w Białymstoku nie ma podwyżek, bo w Białymstoku jest spalarnia śmieci, która zasila, jest ciepłownią. I, i, tam są, i tam jest surowiec za darmo.
Za darmo po prostu. Wszystkie śmieci z Warszawy, nawet od nas nie biorą, bo, bo tam jest układ polityczny i y, połowa Warszawy przywozi śmieci do Białegostoku żywcem, bo nie jest to nawet spalarnia R D F-u, tylko żywych śmieci i jest w bardzo wysokiej temperaturze palona. To jest produkt, za który jeszcze Warszawa płaci za spalenie białostockiej spalarni. Więc ta spalarnia Lecha generuje ogromne zyski i mogłaby naprawdę za darmo te ciepło dostarczać, ale U R E na to nie pozwala, bo jest coś takiego jak Urząd Regulacji Energetyki i ono określa ceny dla mieszkańców, żeby nie było takich miast, gdzie za darmo jest ciepło i miast, które muszą płacić tyle co my, albo na przykład tyle co Wysokie Mazowieckie, czyli o pięćdziesiąt procent jeszcze więcej, czy, czy tyle co Zambrów, gdzie jest jeszcze o trzydzieści procent więcej. I, to, i gdybyście Państwo e, powiedzieli nam wcześniej, to byśmy Państwu tu wyświetlili ceny z taryf, żebyście Państwo mogli zrobić sobie zdjęcie i żebyście Państwo nie mówili, że kłamę, tak? I porównać to.
Ale my już ma...
Więc...
Na, na, na C W, a bardzo dużo na C O. No. Słyszałem tak, że, że są duże różnice między C O a C W.
Ja?
A, tak. Dziękuję.
Szanowni Państwo, ja nic nie mówiłem o C O i C W. Ja nie wiem, Marek, gdzie ty słyszałeś? Czy ja coś tu mówiłem o centralnym grzaniu i ciepłej wodzie? Nie.
Że dużo więcej używamy, y, zużywamy y, energii.
Nie, panie, panie Ma- Marek, ja mówiłem, że w zimie zużywamy e, powiedzmy osiemnaście e, e, gigadżuli, a w lecie niecałe dwa gigadżule. Ja o tym mówiłem, ciepła ogólnie, bez względu na to, czy to jest ciepło na ciepłą wodę, czy na, na ten. Nam wart, w, w projekcie ważna jest moc pieca i odbiór ciepła od tego pieca. Czy to będzie ciepła woda, czy to będzie, to my tego nie rozróżniamy, bo w lecie my używamy tylko ciepła do podgrzania ciepłej wody, a w zimie podgrzewamy i ciepłą wodę i, i podgrzewamy kaloryfery. O to mi chodziło. A ja nie mówiłem co, gdzie, ile zużywamy, bo to trudno powiedzieć mi w tej chwili.
No ale, ale nie chodzi o to, że w ciągu roku to są niewielkie różnice. No i, i to, o to mi chodzi. Bo,
Jak niewielkie? No jak niewielkie? W zimie zużywamy ciepła osiemnaście gigadżuli, a w lesie dwa.
no, ale mi chodzi w ciągu roku.
No w ciągu roku, no.
No w ciągu roku to w moim budynku było na, na C O było pięćset osiemdziesiąt sześć gigadżuli, a, a na ciepłą wodę pięćset siedem.
Ale to Marek, to naprawdę nie do mnie. To ja nie rozliczam, ja nie mam o tym zielonego pojęcia, nie zagłębiałem się.
Ale to ja mówię też, jak, jak się układają te proporcje.
My mamy liczniki, o tyle mamy fajnie w bloku, bo mamy liczniki i skończyły się spory, tak? Ile kto zużyje, tyle ma na liczniku i, i, i ja mam, ja mam to z głowy, no.
No ale ja mówię, ja mówię z faktur, co wynika.
Proszę?
Ja mówię, co wynika z faktur, że w ciągu roku było, mówię, Poprzedni.
Ale nie, pan, szanowni Państwo, ja nie wchodzę w ten temat. To jest temat spółdzielni mieszkaniowej. Ja tam jestem członkiem, ja mogę dyskutować tam na zebraniu członkowskim spółdzielni, ale nie tu.
Ale to nie chodzi o spółdzielnię, bo faktury wystawia P U K.
Faktury wystawia P U K, szanowny kolego, za węzeł, tylko i wyłącznie, a nie, a nie indywidualne.
Mówię, mówię konkretnie.
E, dobra, ja poproszę prezesa o odpowiedź, tak? E, czy faktury na, i, e, na poszczególne mieszkania wystawia P U K, czy nie?
Pan nie chce słuchać najprawdopodobniej, już wychodzi z sali. Natomiast nie wiem, czy pan wziął próbę wszystkich bloków, bo wiem, że na jednym z bloków było y, pomyłka na podliczniku, jeżeli chodzi o pomiar y, na centralne ogrzewanie i na ciepłowodę użytkową. I takie pismo wyjaśniające poszło do spółdzielni, bo główny licznik dobrze liczył energię, natomiast podlicznik y, miał uszkodzoną czujkę, więc y, trudno mi powiedzieć. No, natomiast nie, ale główny licznik dobrze policzył ciepło, więc faktura by się nie zmieniła odnośnie ilości zużytej energii i to jest najprawdopodobniej pewnie o tym bloku pan mówi, bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent bloków jest bardzo dobrze rozliczanych, więc i to było... Nie, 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 nie. Więc jeden, jeden miał, jeden blok miał uszkodzony podlicznik. No to jest grupowy węzeł. Tak. Znaczy, y, czynimy cały czas postępy, jeżeli chodzi o likwidację węzłów grupowych i tak jak w tamtym roku i, i dwa lata temu takie węzły grupowe likwidowaliśmy na osiedlu Witosa. W tym roku również będzie jeden węzeł likwidowany grupowy na indywidualne i systematycznie będziemy likwidować wszystkie węzły grupowe. Ale no, ja mówię o, w tej chwili było na, na osiedlu Witosa. W tamtym roku były na osiedlu Witosa likwidowane.